Nie gram więcej.
Zaczyna się.
Nie dość, że ci fragi mu sprzed nosa ściągnąłem, to jeszcze go zabili, no.
W tym sezonie więcej już nie gram, tak?
Ściemniania, że nie ma fragów, tak?
Zaskoczyli mnie.
Wrócił, witam! Najkrótszy ban w moim życiu. Jednak chyba coś się tam pozmieniało, myślę też w Twitchu. No myślałem, że już mnie dzisiaj nie będzie, ale jestem. Witam, witam. Wrócili mocniejsi. Ban dostałem w GeoGuessrze, teleportowało nas do Afryki, do wioski afrykańskiej i było dziecko bez ubrania, znaczy, no dzieciak bez ubrania. No natomiast nic tam nie było widać i to było, wiecie, no niechcący, GeoGuessr jest gdzieś tam legalny na Twitchu. I gramy oficjalne mapy, więc ja mi się wydaje, że po prostu tam Google nie wyblurowało nic. Znaczy w sumie ciężko mi powiedzieć, bo ja tego dosłownie to widziałem na, no nie wiem, na pół sekundy, na ułamek sekundy i od razu się odwróciłem, wiecie, jakby strzeżonego Pan Bóg strzeże. Witam wszystkich, pronto, co tu się dzieje? Chciałbym ogłosić, że sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma Y-Food. Zaczęliśmy lekutką współpracę i będziemy sobie testować ten produkt. Nie wiem, czy coś widzieliście na moim Instagram Story, ale już coś tam wspominałem o tej marce. Także Y-Food to generalnie pełnowartościowy zamiennik posiłku. Jest to w postaci proszku, który rozpuszcza się w wodzie i mamy taki napój. Oprócz tego są też batoniki. Dla mnie jest to dość spoko opcja, bo ostatnio zacząłem biegać i często miałem tak, że troszkę brakowało mi jedzenia. Mój catering ma 2000 kalorii, no i mogłem sobie takie coś skrobnąć, wypić. 500 ml ma 500 kalorii. Jest to, tak jak wspominałem, pełnowartościowy zamiennik posiłku. Ma dużo witamin i makroelementów. Miałem takie dwa zestawy degustacyjne. Tu sobie już dwa wypiłem, smak jagodowy i czekoladowy. W smaku super, fajnie się to pije. I drugi zestaw degustacyjny zaniosłem rodzinie. I akurat dziadkowi chyba to podpasuje, bo dziadek ostatnio ma strasznie zły apetyt. Nie, nic nie może jeść, mama wciska w niego. Więc takie 500 kalorii na kolację, jak sobie wypiję, to może być dobra opcja. Więc w zasadzie jest to taki zamiennik na przykład dla osób też, które nie mają czasu, żeby sobie coś przyrządzić. Link do strony macie w opisie. Tam są zestawy degustacyjne właśnie tego typu. Możecie sobie zamówić, spróbować testować, czy Wam to podchodzi. Są przeceny fajne, jest zniżka. Oprócz tego z kodem PAGO10 tutaj się wyświetli też baner. Z kodem PAGO10 macie kolejną zniżkę, więc w sumie jest 35 zł taniej. No i także życzę wszystkim miłego oglądania. Trzymajcie się i pamiętajcie, łapka w górę. Esa. Impulsem jakoś brakuje, żeby już wejść.
Sandra mnie prosiła, żebym skosił trawnik.
No.
Poprosiłem ogrodników, którzy koszą na osiedlu.
I dałem im dwie dychy i mi skosili.
O kurde. Ej, jestem z ciebie dumny, Paweł.
Sandrze oczywiście się nie przyznałem, powiedziałem, że to ja skosiłem, była ze mnie taka dumna.
IQ 200.
Te. W końcu Paweł posłuchał.
Powiedziałem, świetnie, ale powiedziałem, Jezu, jak ładnie ten trawnik skoszony.
Pierwszy raz.
No i teraz tak leży i coś jej tutaj nie pasowało, wiesz, bo nie było tak, nie było resztek trawy w mieszkaniu.
Teraz zaczęło to rozkminiać, nie?
Dziwnie wszystko było, wiesz, wykoszone też tuż przy brzegach.
No, ty jakiś niespocony.
Ja jakiś taki, wiesz, zbytnio zadowolony. Wykminiła, że kupiłem tych panów, nie?
Dzięki kroku za roczek, dzięki bardzo.
Ogólnie. A byłem dzisiaj taki dumny, mówię, Paweł, 200 IQ zagryweczka, nie?
Playoffy za kilka dni. A, tylko ja Redindem, tak?
No, Pasza miał dzisiaj grać, ale niestety ta kurtka, którą kupił, to zły rozmiar się okazało i musiał pojechać teraz zwrócić.
Nie, nie. Nie, to źle masz info. Po spodnie pojechał podobno dzisiaj.
Nie, właśnie kurtkę pojechał oddać.
Tak?
Tak, kurtkę, bo zły rozmiar
Nie po gumioki?
To on coś kręci, bo mi pisał, że spodnie.
było w końcu, że wiesz co, bo trochę za mała była jednak i musi wymienić na lepszy, na większy rozmiar troszeczkę. Czy wy wiecie, że ta lampa
Nie.
Która lampa?
tutaj na galerii była zawsze?
Była, no. No. Tak.
Zawsze była?
Ale o co, ale dokładnie jaka lampa, poczekaj.
No to tutaj.
Ja to nie mam żadnej lampy.
Tu nie masz lampy?
Nie.
A no widzisz, bo mi się
A gdzie lampa?
Stale pewnie.
ustawienia przestawiły w ogóle w CS-ie i ja miałem, no.
Chłop jakąś lampę tu widzi. I tak pijany na mecz przychodzi, jaka
No to jest lampa, no, o tu.
A gdzie?
nie ma to lampy, że nie ma?
Tu jest lampa.
Nie ma.
O tu, nad moją
Nie ma lampy. Nie ma. No
Nie,
głową teraz.
nie ma, nie ma, nie ma.
nie ma.
Kurde, czekajcie, teraz ten.
Co jest?
Nie ma lampy.
Które to są?
Ty dobra, bo oni mogą nas reportować, nie no.
Ja tu mam pago trza.
Hit.
Które to są? Jakie macie ustawienia graficzne, powiedzcie szybko.
Dobra, nie denerwujcie się tak.
Najwyższe.
Niskie.
Ja się
Spiny.
Ja mam high, high,
wkurwiłem, nie chcę grać.
Dobra, utkaj dziurę, bo cię dojadę.
low, low.
Dobra, chodźcie. No
<laughs>
<laughs> Pawko pij.
Dobra.
Ty, dawaj, dawaj, Piotrek.
Chodź, Pevor, bo ty
dobrze, Pewor, na B
Pevor, na ty.
Pevor już B kryje, nie?
już lecisz.
Ja.
Pevor na B.
A to już, ale przecież to jest badam wariatów.
Ja myślałem, że nie przyszedł jeszcze.
Nie no. To są zawodnicy doświadczeni, nie?
Dobra, no, grajmy. Ja już jestem.
<laughs>
Jedziemy. Nie bójmy się.
Dobra, tu się bijemy.
Dawaj, dawaj, dawać.
Go! Jazda. O kurde.
Cześć, ściągnę na siebie, spokojnie, wygracie to. Jeden jest zabity.
No i super.
Ale elegancko.
Mocne CT chyba, co?
Tak jest. Lecimy, panowie.
Słuchajcie, za resuby podziękuję później.
Kupić defa phr, czy jednak zagrać sobie z Kewem?
Dzięki wielkie wszystkim, doceniam każdą współpracę.
A jak chcesz w sumie. A w końcu jak gramy? Ja na A czy na midzie?
Całokształt wsparcia, dzięki wszystkim
Nam idzie.
Chyba nam idzie.
bardzo.
O Jezu, jaki res na
Dzisiaj ta maszyna będzie funkcjonować, myślę.
Ale teraz czas na mecz. Bardzo ważny mecz, bo od tego zależy, które miejsce będziemy mieli.
Dobra.
O kurde, jaki
I
To zacznijmy z
Nie wiem.
rozstawienie jakie.
tobą jeden mid i ja z Pevorem B.
Do usłyszenia później.
Chcecie saju flesze na mordę, czy nie w tej rundzie, powiedz?
Nie, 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 nie.
To gram Kewa.
Kup se kewa.
Uważajcie, ten rush długa.
Długą, no, szereg mogą być.
A to chodźcie na galę może, chodźcie na galę. Olejmy tą długą teraz, nie ma respa.
Mamy patrzę na razie.
B chyba wchodzą.
B1. B.
Nice.
Gosicie, nice.
Leży środek.
Nice. Dobra,
Dwóch B, jeden flash, jeden bez kewa.
Brawo. Wszedł jeden w BS, do prawej jeden przebiegł teraz. To
dawaj,
No teraz, super, dawaj, dawaj.
wjeżdżam.
dawaj, go, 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 go.
Trup, przy trupie, przy trupie. Last. A zabiliście tego przy trupie.
Nice.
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 A ten przy trupie raz, to co się stało?
No, zabiliście go najpierw.
Czas na bombę.
Nie wiedziałem, którego zabiliście, bo nie było info nawet.
Aha, <laughs> no właśnie, bo tak, kurde, ja zabiłem tego typa, co kładł bombę i wjeżdżam, ale dobra decyzja była z szybkim
Ja go pstryknąłem.
Tak, najpierw.
wylotem. Nice, panowie, super. Mhm. Teraz się trzymali.
Ciągle na gali jest.
Kurwa, bo ja długą odpuściłem.
Od B też może być.
Ciągle gala.
Dwóch wchodzi, a w pajkałach.
Dobra, ja ich mam.
Jeden jest chyba po headzie jeszcze.
Długa nie mam.
Ja w gali zamykam, czekajcie.
Długa mi zaszedł. Po headzie, długa i dwóch gala.
Zamykaj, zamykaj, no.
Zawsze zamykają, mogłem się kurwa dał stanąć.
Pikuję z gali.
O.
To może być celowana.
Ja, WPS.
AWP w BS-ie.
Czekam na ciebie.
A ja pójdę wyjebać, wiesz?
Ja flashuję i wychodzę.
No dobra.
Flash i daje się.
Standard jest.
Za BS-em jeszcze chyba.
Za BS-em brawo.
Tak.
Auto.
Auto.
O,
Nice.
Saju.
pięknie! Super, panowie.
Łatwo. Pikujcie więcej, boty! Patrzę wam gali pierwsze. O mój magik.
Oho.
Nie leży. Forsują chyba.
Pago już tam rozpędza, widzę. Chcesz flasza przed długą?
Daj. Dobra.
Flashuję.
Jeszcze jeden Xbox. Ktoś ma.
Ogólnie. Mhm, przy długą.
A to krócę. Do ciebie.
Leży środek, ten z dolnego.
Brawo.
Tak.
Jest, ciemnia w respie.
Ciemnia, ciemnia.
Nice,
Dobra, nice.
Super.
super.
Galancko. Pikuje mi to teraz.
Duszę!
Możesz mi przez...
Tak?
Flash B.
Flashuję jeszcze raz.
Blisko i
Nic nie widzę.
Podali.
wanarki. Słaby palak. Wanarki, dwa palaki.
Zjarałem. Cofnijmy, cofnijmy Pago, co?
Testuję sobie raz. Dobra, to cofam.
Do BS-a. Nie dasz rady.
Palę galę.
Gala może być.
Jeden był fajny też długo.
Na szybko jak to słyszycie?
Mhm, tak, już spaliłem.
I zróbmy to, co mówiłem. Aha, wypagę. Chcesz tam podejść pod tego smoła?
Tak, podaj tylko.
Ustaw się tutaj i ja ci sflashuję, jak smok się będzie kończył.
Dobra. Kurwa, tupnąłem, ale chyba.
O, to myślę, że CT czy coś.
Ten na gali.
Ja nie patrzę, więc mów, kiedy będzie schodził. Znaczy rzucę, jak będzie schodził.
Leci.
Smok pod B na zajęcie.
Był jeden.
Idę do ciebie, możemy się strzelać.
Smok mi B.
Za rogiem, na prawo.
Na gali coś rzuca.
Biało. Mida mógł wyjść.
Mid wyszli chyba.
A, wyszedł. A, zes.
I B1.
Top mid idę. Do trupa pójdziemy?
Palą mnie.
Jeszcze jeden mid.
Nice.
No. Dwóch
Okno wyszło.
Pójdziemy trupa we dwóch?
trupa wyszło i idzie z mida.
Jeden okno i dwóch trup, tak?
Izak masz flash.
Trup wszedł ma zero, trup wszedł ma zero.
Leży.
Izak ma flesza.
Leży ten co ma zero.
Mogę flashować.
Ale też był flesze.
Flashuj im Izak, no.
To daj jakiś flesze.
Flashuję w BS.
Super.
Gdzie ty rzuciłeś flesze?
<laughs>
Gdzieś na BS.
<laughs> Magik
A to wszedłeś już?
No.
od Piotra to był, no.
Ale to co mam flashować?
Trochę.
Jakby...
Nie, Piotruś, spokojnie.
Myślę, że takie na przykład jak pokazywałeś, nie?
Nie.
No ale to wiesz co, za bramą też możecie mi dostać.
Enemy miał flesza, ja widziałem. Ten, co tu był, miał flesza.
Piotruś dał dobrego flesza, tak panowie? Proszę o spokój.
To ja potrzebuję teraz dobrą broń.
Ja też. W sumie.
No ja też.
Ja
Ale
Ja też.
jedną O, jak wy mamy 7-1, nie pieniądzów nie macie, panowie.
w ogóle mamy mało hajsu.
Dobra, to jako demo.
Komu dać? Kto ma najmniej?
Ja gram skauta.
Nie ma, nie, dobra.
Cować.
Gala?
Gala
Nie,
Flesze z gali.
leży.
Gali nie ma, Gali.
Bez już zajęli.
Oni w BS-ie to się
Ja za smoku.
Ty no, minąłeś się z nim!
No mówiłem, że smoku stoi, bo miałem biało.
Ale nie
Tak.
Gramy, gramy, ej. Ja od gali idę.
Oj, sorry, przepraszam.
Skoczyłem.
Sorry.
Long sniper, drugi nie wiadomo.
Biega.
Na blisko snajper. Za besem.
Ja od gali jestem.
Obity jest rampa i... No długa jest AW celowany w galę.
I teraz słynna obiegówka Pawełczaka.
Spodziewa się raczej.
Stadiony świata.
Oj, tak, tak, byku.
Nie no, w życiu się nie będzie spodziewał.
Nie spodziewa się, mówisz?
W życiu.
Nie ma chuja tam. Na 10 sekund to biega, to trzeba być świrem. Ale łatwo.
No nie, nie ma szans.
Wiedziałem, że się nie będzie spodziewał.
Jeszcze ostrzegawczy.
Ja nie słyszałeś mnie chyba, Izak, jak mówiłem, bo ja...
Ja coś słyszałem, że chowasz się w smoku, ale jakby nie sądziłem, że się z gościem mijasz, tak wiesz.
Tak. Nie, o ja się minąłem, zanim ten twój flash już, jak twój flash leciał, to słyszałem, że on podbiega, nie? I się schowałem w smoku.
No tak, a to nie powiedziałeś nic, nie? Że dojeżdża galę czy coś.
Nie był ready.
Że palak jest.
Chujowy był, no.
A, na palmie AWP. Kurde, mi dał.
Mam na szczęście, jak coś pago.
Nice.
Super.
Dolny jeden.
Kurde.
Środek wyszedł chyba. A środek leci mi.
Pierwszy raz bym no. Sorry, Izak.
Leży.
Trzymam ci.
No to idziemy, phr.
Say no more.
<clears throat>
No co ja tam pierwszą kulą dostaję, akurat to ty zabiłeś.
Panowie. Nie, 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 nie.
Nie, nie, trzeci ginie zazwyczaj, czyli Izak.
Nie, ja to wam flashuję w ogóle.
Bramę uważajcie tam.
Nie ciebie, zostawiam
Tak,
No właśnie, pamiętajcie o
ci.
i pamiętajcie, że w bramie ten.
bramie, że jest widać tam wszystko.
No.
W bramie jest
Brama też będzie dostawać flasha, więc...
Dziura jest.
karakan jest.
Dolny, dolny, dolny.
Dolny, dolny.
Biorę go! Jeszcze jeden!
Brama patrzy.
Nice.
CT.
Jeszcze jeden dolna!
Dojeżdżamy CT?
Jest przed.
Ja trupa wam patrzę.
Tak.
Dojeżdżaj, dojeżdżaj.
Dziękuję.
Jedzie tam, pomóż!
Dwóch jeszcze, brama i dwóch. Dawaj go!
Oj, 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 oj!
Dawaj!
Oj, oj. Trup.
Kręć, kręć, kręć!
Po headzie, po headzie.
Nice.
O Jezus Maria, jak mi dał jeszcze.
Mateusz, jest kierownica podłączona na ten mecz.
Oj, oj, oj.
Macie respa na długo w sumie. Mogę wam dać flasha, jak phr chcecie.
Rękę złamałem prawie tam.
No, ale coś szczerze, będą cztery kałachy bez granatów.
Długa?
No, na sucho.
Nie, ja to granaty mamy, super.
Na sucho, ale agresywnie, tak?
Nie, ja tam palę.
Da się wejść.
No dawaj fleszycza. Jeszcze.
Nie ma.
Ej, co jest?
<laughs>
Nie.
Zaczyna się.
A
Kałaszkę chciałem.
Dobra, nie gram więcej.
jeszcze jeden był.
<laughs> Zaczyna się.
Nie dość, że ci fragi mu sprzed nosa ściągnąłem, to jeszcze go zabili, no.
Trzymaj.
Dacie mi?
Sorry, Pago.
A i PHR nie ma takiego
Pevor?
W tym sezonie więcej już nie gram, tak?
ściemniania, że nie ma fragów, tak?
Zaskoczyli mnie, daj mi pevor kałaszka.
Ej, dajcie flesza na długą ktoś i...
A dobrego flesza dali.
Dorzucę ci. Weźmy rzuć teraz. O. Dam wam.
Dam ci flash saju.
Zajęcie chcecie?
Idę pod B teraz strzelać.
Ja nie daję.
Flash, flashyk, flashyk, flashyk.
No, dam też tak.
Ja dam dwa.
No. Jak coś będzie się działo, to będę dorzucał. Dorzucam.
3-1, przebiega. Za mało fleszy. Prawo, prawo jest.
No.
Dorzucam jeszcze raz. O Jezu, może tym dostać, sorry.
Szkoda, że nie wstałeś od razu.
PH rzucał.
Dolno, dole.
Ale mówię Izak, że nie rzucą.
Teraz sobie podchodzi.
Sam jesteś.
CT, CT, CT jest jeden już na blisko.
Tylko czterech, tylko czterech.
Na blisko bądź tu.
Jesteś w stanie.
Pesteczki, pesteczki.
Pracuje ręka. Dobrze.
Jeszcze trzech.
Brój.
Nie, no tam tego nie zabić.
<laughs> Brój.
Otoczyli cię, no.
Wróć.
<laughs>
Tyle?
No, info było zajebiste.
Grali 2-2?
Ale Piotrek, podoba mi się, bo jak zajmowałeś z Gali A, to właściwie pokazałeś wszystkie swoje mocne strony. To wychylanie schodkowe, takie wiesz, co pokazywałeś kiedyś na YouTubie. Później ten na kucaku wejście w to bez, no książkowo można powiedzieć.
Ja pamiętam kiedyś Izak tak oceniał chyba demko jakieś albo tego. Na Overwatchu i mówi, o, ten zawodnik środkowa wychyla, to jest chyba
Rzuci ktoś
A?
doświadczony.
No.
Na Xbox dałem smoła.
Ale ten z długiej chyba był obity Izak, może jakbyś popchnął tą długą.
Nie wiem, no ale tutaj jednak zabiłem, pewnie, nie wiem.
Smoka ci dałem i longa zajęli.
Smoke na B już chyba, nie?
Pali gale, z auta gdzieś. Z rampy, z auta spali.
Ja sobie do ciągu, wiesz?
Nice.
Ty to B, to B?
Okno, okno. No ja tam debil jestem, wiesz?
Że jest A zabije.
Uważaj.
Z B1 leży.
Za czyste.
Nie trafiłem.
Na aucie, po skaucie!
A.
Ale duś go, Paweł, co ty robisz? Dobrze.
Mid brama, mid brama!
Nie wyjdę, nie ucieknę, no.
Piotruś, robisz to.
Agresywnie.
Jedzie.
No ja pierniczę, ja mam dobrą pozycję.
Nie, nie, dajcie mu grać, dajcie mu grać.
Easy.
Słodkowo.
Dokuczaj mu.
O pierdziele.
No.
Nie wiem, ja...
No w plecy ciężko się zabija.
To jest dig, nie, to jest dig.
NT, NT.
To jest digierek.
Miał ktoś na mnie powa, jak strzelałem do typa na karze?
Nie.
Dziękuję widz <laughs> za 6 zł.
Wydawało się, że powinno 6.
Nie przejmuj się. To jest żarty, Saja. Ja mam to ich trzymać rotację, a nie tak głodny fragów czasami jest człowiek.
Ja mam 19.
Mam trzymać rotację, a nie tam
Ja się chowam kogoś.
Pod bramą się zbierają też.
wychylać.
Trupy mamy, nie?
Tak.
Zbijają.
Okno jeszcze jeden, AWP chyba.
I brama, brama.
Patrz okno, patrz okno. I brama.
I zagdusi go, duś go.
Bramę patrzę, bramę patrzę.
Dobrze.
A wódka w trupie.
No mamy WP też już. Już mamy WP.
Ja chcę broń jakąś, dajcie mi coś, daj mi.
Dobra, dobra, dobra.
O Jezu.
Wziąłem drugą AWP.
Ja potrzebuję też, da mi ktoś?
Dzięki.
Odwracać jak chcesz.
Mateusz, flashuję raz mida.
Długa walczyli, długa jeszcze musi być. No.
Nie.
Jeszcze jeden long pewnie będzie.
O, był obity.
Mateo! Jedziemy.
Smok na zajęcie jest długie to twój, nie?
To mój, to mój.
Dobra, no mógł być na długiej w sumie, bo
Mógł dojechać nawet do długiej.
mógł dojechać długo.
No, zrobił.
No.
Dziabnąłeś go tam, Mateuszku.
No, ja mówiłem ci, że no, dwa strzały ode mną, no, musiał jeden dostać.
Zaraz. Dziękuję.
Nice.
Nie widzę CT. Ta też nie ma.
Super, klucz.
No fajnie, z gali, nie?
O.
No, ładna głowa.
Kupuj tam AWP, Paweł, proszę cię.
Nie, a teraz go kasujemy, nie ma opcji.
Ty, może ja długą w sumie pójdę, mam respa.
Nie no, Mateusz, zabijmy go przez bramę, chodź, zrobimy to.
Możesz jechać.
Dobra.
To jest 100% frag.
A ja z wami jeszcze.
Kurde, to na AWP, dobra, to teraz jeszcze mam w ogóle szans.
Raszujcie bez kałachami.
Wjeżdżam.
B czyste, B czyste, B
Jak zabijemy, to wyjście od razu.
Na 100%.
czyste. Dobra, jeden.
Dostał stopy, widziałem.
Jeszcze raz tyle.
No oni smoka dają, tak?
Ktoś mi kałacha podjebał.
AWP na bramie i B1.
Kupić ci?
Nie wiem, ja coś zasmokowałem sobie drugi raz. Co to za tam smok jakiś?
Ty, daj boosta mi, Paweł, tu. Jedne. Trzymaj to, trzymaj to, Paweł.
On już środek patrzy, on już środek patrzy.
Czekaj, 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 nie wychylaj może.
My to mamy, wierzymy, o.
Daj mi tu przejść może, Pevor.
Co?
Kurwa, widział mnie za grubą.
Tylko
O nie!
Podskoczył.
nie wiem, czy pamiętam go, ale...
<laughs> Ale podskoczył tak, że mu bark widziałem tylko, nie?
Nice try. No, no, no.
To ale mam rotację szybką w tym. Co?
Dobra, ja smoka daję do CT.
No i w nogę dostał, mówiłem, że dostał, to ten z bida wcześniej. Też jest snajpera.
Za BS-em.
Za BS-em jest?
Zebra, zebra, zebra.
Dobra.
No dobra.
To ci jeszcze do B cofnąć nawet.
Mida leży.
No idziemy B? Dawaj B.
Nie leży.
Dawaj B.
No.
Jest jeden B.
1 A, 1 B.
On jest mid.
Gdzie?
Czekaj. Kurde!
Ja odruchowo Paweł mu zajebałem, wiesz, była sytuacja taka.
Tak.
Cover.
Cover me.
Od bida ci przyjdzie.
Tiririri.
100%. Trup biegnie.
Nie, trup.
Dawaj Pago.
Biorę go Mateusz na siebie.
Kasujesz go, Pago.
To zuba mu daję, patrz.
Musisz.
Nice. Wow.
Ale pięknie.
GG.
Ładnie, zrobili to.
GG, panowie, GG.
Musieli wygrać i to zrobili, ale na takiej pewności w nich wjechaliśmy, panowie.
O.
Nie no, tak się zabawiłem z nim w tym smoku.
Wyciągnęliśmy wnioski wczoraj po prostu.
Tak, ewidentnie.
Tak, no.
Jakim wczoraj?
To ten trening myślę, że przyniósł efekt.
Dobrze i tak, że przed meczem powiedziałeś, żebyśmy pamiętali o tym, że jak zajmujemy długą, to jeden fleszuje, a dwóch dojeżdża do pitu, no.
Nie no, jak ja widziałem, że Saju środek skraca z pierdziawą na pełnej i tam ich bije, to wiedziałem, że musimy, <laughs> że dusimy ich.
<laughs> No, w drugiej rundzie, trzeciej to.
Zmotywował mnie tym Paweł.
No. Nie no, ładny meczek.
No to GG, panowie.
GG.
Wygrane spotkanie. No to zaraz czekamy na play-offy.
Ale fajnie, się cieszę, bo to postawiliśmy kropkę nad i, można powiedzieć, w tym sezonie. No, zdecydowanie lepszy wynik niż w poprzednim, prawda?
No. Jak to tabela wygląda?
Fajny meczek.
A kiedy te playoffy?
No tam jakaś data wstępna była chyba już wpisana na SAI.
Kurde. Ale to co, jak my mamy 50. miejsce, to z kimś, z 51 gramy? Jak to jest zbudowane?
Nie, zależy, ile osób do tabeli pewnie wchodzi.
Mhm.
No i jest tak, wiesz, że pierwsze z ostatnim i drugie z przedostatnim i tak dalej, zgaduję, że tak będzie.
Kurde.
No tak było ostatnio. Tylko że tam kilka pierwszych miejsc już awansuje bezpośrednio, nie? Nie wiem, czy 10 pierwszych miejsc?
To w teorii powinniśmy mieć słabszego, tak?
Nie no, na pewno będziemy mieć słabszego przeciwnika, no raczej.